Witaj! Jeżeli poszukujesz informacji lub instruktażu w podłączeniu urządzenia Setti Plus z aplikacją, to świetnie trafiłeś. W tym materiale pokażę, jak w prosty, przyjemny i szybki sposób sparować urządzenie Setti Plus z aplikacją, aby cieszyć się funkcjonalnościami tego fantastycznego produktu. Pierwszym krokiem będzie pobranie aplikacji Setti Plus z sklepu Play lub z App Store. Po pobraniu aplikacji należy zarejestrować swoje konto. W tym celu otwieram aplikację Setti Plus i wpisuję swój adres e-mail. Po wpisaniu adresu e-mail należy wcisnąć Otrzymaj kod weryfikacyjny. Teraz na moją pocztę mail otrzymam kod weryfikacyjny. Kopiuję ten kod, a następnie wklejam go w aplikacji. Aplikacja prosi mnie o utworzenie hasła do konta. Po utworzeniu hasła przechodzę do aplikacji i już mogę cieszyć się z możliwości dodawania nowych urządzeń Setti Plus. Podczas pierwszego parowania wideodomofonu Setti Plus SVD601 z aplikacją Setti urządzenie powinno zostać wyszukane automatycznie. Jeżeli natomiast z jakiegoś powodu wideodomofon nie zostanie wyszukany automatycznie lub będziesz chciał go przypisać do innego konta, wówczas należy zresetować to urządzenie. Pamiętaj jednak, że aby dodać wideodomofon do nowego konta, należy go usunąć z poprzedniego. Aby zresetować wideodomofon Setti Plus, należy wcisnąć przycisk reset za pomocą specjalnej igły dołączonej do zestawu i przytrzymać przez około 5-10 sekund do usłyszenia komunikatu o zresetowaniu urządzenia.
System reset.
Po usłyszeniu tego komunikatu oczekujemy, aż wideodomofon poda nam komunikat o możliwości sparowania już z aplikacją.
The camera is now ready to begin pairing.
OK, wideodomofon jest gotowy do sparowania. W aplikacji Setti Plus wciskam przycisk plus i dodaję urządzenie. Sprawdzam, czy aplikacja wykryła wideodomofon znajdujący się w pobliżu. Jeżeli nie, wybieram z listy produktów wideodomofon SVD601. Teraz zaznaczam, że urządzenie migocze. Wpisuję swoje hasło do Wi-Fi, a następnie kod QR, który został wyświetlony na ekranie mojego smartfona, mniej więcej w odległości 15-20 cm przykładam do kamery wideodomofonu. Po usłyszeniu tego dźwięku potwierdzam, że słyszałem dźwięk w aplikacji i oczekuję na zarejestrowanie urządzenia. Po błyskawicznym sparowaniu się aplikacji z wideodomofonem dostaję komunikat, iż dodano urządzenie pomyślnie. Mogę zmienić jego nazwę, ja nazwę go wideodomofon drzwi wejściowe.
Proces dodawania dobiegł końca. Mogę już się cieszyć z funkcjonalności tego fantastycznego produktu. Dzięki za obejrzenie materiału. Napiszcie w komentarzach, czy używacie produktów z kategorii SmartDom oraz z jakiej funkcjonalności najczęściej korzystacie.